19+. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.
Błagam, pomóżcie, bo my zaraz tutaj się wszyscy pozabijamy. Szukamy pomysłu na wieczór panieński Lucy. Musi być coś ekstra, coś szalonego, ale też coś z klasą, więc proszę was, dawajcie propozycje. Tylko pamiętajcie, Lucy za niedługo rodzi, a nie chcemy, żeby to było za wcześnie.
Tylko żeby Lucy miała potem co wspominać. Żadne pieczenie ciasteczek nie wchodzi w grę.
Nie, dziewczyny, ja nie wiem. Ja też nie mamy żadnego pomysłu. Nie wiem, co my w ogóle zrobimy, nawet czasu nie mamy.
Lenko, a co ty myślisz?
Przepraszam. Halo, pani zakochana, co robimy z panieńskim Lucy?
Dziewczyny, gadałam z Lucy. Ona nie chce żadnego panieńskiego. No co, Oski?
No co?
Co? Ale co się stało? Zaczekaj, zaczekaj, dam ci na głośny. Zaczekaj.
Mamy tu straszny tłum, bo oprócz normalnych klientów jest jeszcze takie zebranie inżynierów. Oni wynajęli stolik, Anki nie ma, bo się zwolniła. My z Irkiem kompletnie nie wyrabiamy. Musicie nam pomóc, proszę.
Ale wiesz co, Oski, no bo my musimy jeszcze zorganizować wieczór panieński dla Lucji. Ja jeszcze mam dzisiaj uczelnię, więc tak no nie bardzo.
No a ja zaraz muszę lecieć po Julkę do mamy.
W sumie...
Ratujcie, nie, dupy nam się tu palą, laski, zrozumcie.
W sumie to ja mogę pójść, ale co myślisz? No, na dzisiaj i tak nic nie planowałyśmy oprócz zakupów i powrotu do domu. Hmm?
No w sumie mogłybyśmy iść, no lepsze to niż siedzenie w domu.
Na pewno? No to Ala i Jola przyjdą, słyszałeś?
Jezu, ozłocę was normalnie. Zapłacę, przedpłacę, nadpłacę, tylko błagam, przyjdźcie szybko, proszę.
Dobra.
Coś jeszcze podać państwu?
Wie pan co, dziękujemy, natomiast...
W pubie trwa biznesowe spotkanie inżynierów lotnictwa. Oskar i Irek dwoją się i troją, żeby klienci byli zadowoleni, jednak ledwo dają radę. Liczą, że dziewczyny wkrótce dotrą i pomogą im wszystko ogarnąć.
Czemu tam jest tyle ludzi?
A no kurde, rozwijam się. Właśnie wynająłem inżynierom stolik na spotkania biznesowe. Byli tu jakiś czas temu, bardzo im się spodobało. Wiecie, ile to jest kasy z takich spotkań?
Wszystko fajnie, ale ty chyba musisz sobie kogoś zatrudnić, co?
Oczywiście, że tak. Tylko akurat Anka nawaliła. Nie miałem czasu o tym pomyśleć. Wiecie, jak jest.
Aha, no tak, wiem, wiem.
Słuchajcie, super jesteście, ale gdzie jest ta wyżerka dla inżynierów?
Wyżerka jest na zapleczu, także musimy to rozładować. Dobrze, to robimy w ten sposób. My się bierzemy za ciężką robotę, A wy, dziewczyny, obsługujecie i musicie być pozytywne.
okay.
Uśmiech na twarzy, pozytywna atmosfera. Mogę na was liczyć?
Będziemy super miłe.
Tutaj pan położy.
Tak, proszę, dziękuję.
Proszę bardzo.
Okazało się, że aluminium to jakieś nieporozumienie ze względu na jego CTE. Miękkie oprzyrządowanie. Miękkie oprzyrządowanie. Przepraszam panowie, nie mogę się skupić.
Jakie ładne okoliczności nam się tu zrobiły.
Czy coś jeszcze państwu podać?
Na pewno, ale jeszcze nie mogę się zdecydować.
Ja podejdę za chwilkę, spokojnie. Ruchy, dziewczyno, ruchy, ruchy, ruchy.
Jolka.
No?
Ten szef tak się na ciebie gapił, że aż mi się gorąco zrobiło.
No wiem, widziałaś, jaki on był przystojny. Ja nie mogę, co za koleś.
Ej, no w końcu inżynier lotnictwa, tak?
Może w końcu jakiś porządny gość, no?
No, inżynier, inżynier. Słuchajcie, zamiast tutaj ogarniać te szklanki Saigon mamy jak 100 bandytów, to co to za akcje tam jakieś? Romanse.
Sam sobie ogarniesz szklanki. Oskar kazał nam zajmować się tamtą salą, więc z tym się będziemy zajmowały.
Jolka, ty zamiast zasuwać, po prostu maślane oczka robisz do tego pajaca, po prostu wiesz, że coś jeszcze ponad, jeszcze... Kuźwa napalony rejtan z cyckami.
Irek, na tym polega obsługa.
Dokładnie, Iruś, a co ty myślałeś?
Ty jesteś po prostu zazdrosny. Przecież już nie jesteście razem.
Ale ja zazdrosny jestem. Ja sobie Jolkę klinem wybiłem z głowy dawno.
No to super, w takim razie idź i zbieraj te szklanki.
Ja muszę szwedzki stół ogarnąć na zapleczu.
Kasia umówiła się z mamą w kawiarni, by odebrać od niej Julkę. Dziewczyna wciąż nie może pogodzić się z tym, że mama spotyka się z żonatym mężczyzną, którego żona w dodatku nie ma pojęcia o jego związku.
No, cześć, kochana.
Cześć, Kasia.
Julka śpi, wiesz?
Długo już?
Śpi, tak. No troszeczkę. Słuchaj, chodź, zamówimy tobie cappuccino, co?
Nie, dzięki, mamo. Wiesz co, pójdę jeszcze z Julką na spacer, zanim śpi.
Ale zostań jeszcze z nami.
No Kasia, latasz jak z piórem. Dom, praca, dom. No kiedy tak normalnie usiadłaś i wypiłaś spokojnie kawę?
Nie chcę wam przeszkadzać.
Kochanie, potem się przejdziemy. Pokażę ci klinikę Jacka. Wiesz, jaka jest piękna?
Tak.
Wiesz co, to jest tutaj za rogiem, niedaleko.
No.
Naprawdę możemy przyjść.
Chodź, usiądź.
Przepraszam bardzo. Przepraszam cię.
Kaśka.
Tak, słucham cię.
Proszę cię, tak mi zależy, żebyś się bliżej poznała z Jackiem.
No, o czym ja mam z nim rozmawiać? O jego rodzinie?
No, proszę cię, już nie ma innych tematów?
Przestań.
No.
No Kaśka, proszę cię.
Anetko, Kasiu, ja was bardzo przepraszam, ale za chwileczkę będzie tutaj moja żona.
Jezus Maria.
Przywiozła mi jakieś faktury do kliniki i ja jej nieopatrznie powiedziałem, że wyszedłem tutaj na przerwę.
Maria, czekaj.
Tak mi przykro, naprawdę. Dobra, zostawię.
Kasia, to dobrze. Masz słuchawki?
Tak. Do widzenia.
No naprawdę, zaraz tutaj będzie.
Już będę.
Właśnie dzwoniła, że wychodzi z kliniki.
Już, Jezu, daj buziaka. Cześć, cześć.
Hej, hej.
Mamo, zachowujemy się jak jakieś przestępczynie.
No proszę cię, daj mi spokój już, dobrze?
Mamo.
Jezu, no pośpiesz się.
Ona nas chyba widziała.
No co z tego, przecież ona mnie nie zna.
O, to jest jakiś koszmar. Ja nie wiem, jak ty się możesz na to godzić. Ja w życiu bym nie mogła być czyjąś kochanką.
Jezu, dziecka, też tak myślałam w twoim wieku, ale życie weryfikuje poglądy.
Czego szukasz?
Jezu, nie mam kluczy. Zostawiłam klucze. Kaśka.
Mamo, Oni chyba coś zamawiają. Ja nie mam swoich kluczy. Jak my wyjdziemy?
Jezu, one musiały gdzieś spać. Kasia, weź idź tam.
Ty chyba zwariowałaś, ja tam nie idę.
Kasia, ale przecież ja tam nie pójdę. No, Jacek się wścieknie.
Mamo, nie idę.
Kaśka.
To jest jakiś cyrk, wiesz?
A tutaj masz rachunek, tylko... Poczekaj. Tutaj.
Przepraszam państwa.
Słucham panią.
Bo ja siedziałam tutaj przy tym stoliku i gdzieś tutaj chyba spadły moje klucze.
No to proszę poszukać tam pod tym stolikiem.
No właśnie, nie ma ich tutaj i...
Tutaj są.
O, dziękuję bardzo.
Wędrujące pod stolikami klucze. Dziwne.
Ktoś musiał kopnąć.
Pewnie tak. Jeszcze raz dziękuję.
Jezu, co masz?
Mamo, wiesz, jak ja się tam czułam?
Przestań, proszę cię. Pomyśl sobie, jak ja się czuję.
Przepraszam.
Jola pomaga Oskarowi w barze. Dziewczynie wpadł w oko jeden z inżynierów i jest bardzo podekscytowana. Irek nie może na to patrzeć, bo wciąż jest o nią zazdrosny, mimo że już dawno nie są parą.
Ala! Ala, słuchaj, on mi coś dał?
Co?
Zobacz.
To jest jego numer telefonu. On chce się z tobą umówić.
No wiem. Kurde, ale super, no nie?
No słuchaj, on wygląda na kolesia, który ma poukładane w głowie, poza tym jest takim ciachem.
A może byście skończyły pieprzyć i się zajęły robotą, co?
A co, Ty tu jesteś szefem?
Dobra.
Ala, mogę cię prosić?
Jasne. Ja nie będę wam przeszkadzać.
Nie, nie jesteś tutaj szefem, więc przestań się mnie w końcu czepiać, okej? Co się w ogóle dzisiaj z tobą dzieje? Od samego rana ciągle się czepiasz.
Ja się czepiam? Dziewczyny, ja nie chcę, żeby nam goście po prostu do domu poszli, bo ich nikt nie obsługuje, hello.
Wiesz co, po prostu przestań mi rozkazywać i tyle.
Irek, słuchaj, właśnie przerwę skończy i tam trzeba posprzątać wszystko. Słyszysz? Musi być mucha nie siada, okej?
Słyszałaś, Jolka, przerwę mają. Może trzeba podejść do gości i obsłużyć ich, zapytać, przynieść coś.
Widzę, że przerwa, tak?
Oskar kazał tobie iść, więc idź.
Tak.
Jak tam wszystko w porządku?
Jak najbardziej. W ogóle bardzo fajne miejsce.
Cieszę się bardzo, dziękuję. Staramy się.
I super obsługa, co nie?
<laughs> Obsługa super, to prawda.
Tak.
Możemy tu gdzieś zapalić?
Tak, jasne, jak najbardziej. Proszę bardzo, tam na dziedzińcu. Zapraszam.
Hej. Co? Wygłupiłem się z tą karteczką?
Nie, nie, no skądże. To było bardzo miłe.
Darek jestem.
Jola?
Bardzo miło. Jolu, słuchaj, może znalazłabyś dla mnie trochę czasu dzisiaj, nie wiem, wieczorem?
<laughs> W sumie czemu nie?
Super.
Bardzo chętnie. To mam twój numer telefonu, to zadzwonię do ciebie, okej?
Bardzo ci dziękuję, ekstra.
Przepraszam cię bardzo, tak, muszę wracać do pracy.
Słuchaj, porozkładaj te rzeczy tam w rogu, ja się ścierkami zajmę, dobra?
Okej.
Ogarniesz?
Dobra.
No, Darek, gratuluję. Świetna prezentacja.
Dziękuję, dziękuję.
Koledze to należałoby również pogratulować nowej znajomości.
No, widziałem. Muszę przyznać, ta kelnerka całkiem przyjemna.
Panowie, dajcie spokój. W ogóle nie mogłem się skupić.
Przepraszam, ona to tylko dobre pierwsze wrażenie robi.
Słucham?
No, jeśli mowa o tej koleżance, te kręcone takie lekko włosy, brązowe oczy, ja radzę uważać.
Pan ją dobrze zna?
Tak, panowie, to ona dokładnie wie, jak tam do kogo się uśmiechnąć, zagadać, żeby coś ugrać. W ogóle to jest dziewczyna, która szuka sponsora. O, <laughs> ostatniego bardzo drastycznie straciła. W ogóle z nią to nie ma co gadać.
Bardzo pan wylewny.
No proszę pana, no, sytuacja wygląda tak. Chce pan robić za finansowe wsparcie? Nie wnikam. <laughs> Nie wnikam, no.
No to pan to wszystkim doradza? Ostrzega?
Nie no, tak nakreślam sytuację ogólnie, jak to wygląda. Nie? Wiedzą panowie, co się z kobietami w tych czasach. Po prostu się pokręciło wszystko tak, że...
Irek, potrzebujemy cię.
A, przepraszam, już idę.
Co ty za pierdoły opowiadasz, co?
O babach, o paniach rozmawiam.
Babach? Tak? O babach sobie gadasz? Mam nadzieję, że ty nic nie powiedziałeś o Jolce.
A nie, no co w ogóle Jola ma z tym wspólnego? Co ona ma wspólnego z tym? Nic nie mówi.
No co Jola może mieć wspólnego?
Nic.
Już,
Kasia i jej mama wracają do domu. Spotkanie z żoną kochanka zrobiło na kobiecie duże wrażenie, jednak stara się nie pokazywać tego po sobie.
Tak? Tobie to naprawdę nie przeszkadza, że on ma żonę, że oni się tak spotykają, całują, a ty musisz tak ciągle znikać?
Kaśka, błagam cię, nie dzisiaj, błagam cię. Zrozum mnie. O kurczę, zapomniałam, że nie ma chleba w domu. Kupić coś?
Sok marchewkowy i coś słodkiego.
No to wszystko?
No chyba tak, dzięki.
Dobra, no. O cholera! Kaśka, nie oglądaj się, szybko. Żona Jacka, szybciutko, nie oglądaj się, szybko, szybko.
Mamo, ja jestem pewna, że ona zaraz tutaj będzie.
No ale przecież nie zna numeru mieszkania, tak?
Tak? A jeszcze przed chwilą mówiłaś mi, że ona w ogóle nie ma pojęcia o twoim istnieniu. Mama, a teraz jest w naszym domu.
Weź, bo Julka się zgrzeje, weź ją. Ja zadzwonię do Jacka. Jacek? Halo? Halo, Jacek? Cholera, nie odbiera.
Mamo, bo ja ci mówiłam, że to wszystko jest bez sensu.
Oj, przestań. Jezu.
Proszę otworzyć! Nie odejdę stąd, dopóki pani nie otworzy! Nie odejdę stąd, dopóki pani nie otworzy!
Otwórz, po co? No pogadaj z nią. Ale o czym? No mamo, otwórz. Ja idę do Julki, wiesz? Mamo.
Niech pani nie krzyczy.
Czy pani jest kochanką mojego męża?
Ja?
A to dziecko? To dziecko, czy ono jest jego?
Nie. Nie, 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 kompletnie nie.
Niech mnie pani nie oszukuje, bo i tak się dowiem.
Nie jestem kochanką pani męża.
Widziałam panią dzisiaj w kawiarni z moim mężem.
Nie, Julka nie jest jego dzieckiem. Ja naprawdę nie mam nic wspólnego z panem Jackiem.
A skąd pani wie, jak ma na imię mój mąż? Co pani sobie
Proszę się nie awanturować. Zapraszam panią. Spokojnie, córeczko.
Jak pani wychowała córkę?
Zapraszam, porozmawiamy.
Nie okłamujcie mnie. Ja wiem, że mój mąż kogoś ma. Od razu się domyśliłam.
Zaraz dam pani coś do picia.
A czy to dziecko, czy ono jest jego?
Nie, moja córka nie jest kochanką pani męża. Proszę mi uwierzyć.
A dlaczego niby mam pani wierzyć?
Proszę się uspokoić, ja wszystko pani wyjaśnię. Moja córka jest po prostu, no, pacjentką pani męża. No, zaszła w niechcianą ciążę.
Mamo!
No, córeczko, chodź, kochanie, chodź, ja wszystko wiem, wiesz, nie denerwuj się, ja muszę pani wytłumaczyć, tak? No, zaszła w ciążę, chciała usunąć.
Mamo!
No i wtedy koleżanka moja poleciła mi pani męża.
Ale mój mąż nie wykonuje aborcji.
Tak, ja wiem, ja oczywiście, że wiem. Poleciła mi, bo powiedziała, że to jest wspaniały człowiek i on Kasi przetłumaczy, żeby nie usuwała tej ciąży. I wie pani, że się udało?
Czy to prawda?
No oczywiście, że prawda, tylko widzi pani, no, w jakim ona jest stanie. No i my, wie pani, w ramach wdzięczności, tak, zaprosiłyśmy pana doktora na kawę, no żeby mu podziękować. No, ja przepraszam, że ja pani od razu tego nie powiedziałam, ale jak pani widzi, to jest taka delikatna sytuacja.
Czy pani mama mówi prawdę? Czy panią naprawdę nic nie łączy z moim mężem?
Nie, naprawdę nic mnie nie łączy z pani mężem.
No, sama pani widzi.
Przepraszam.
Nie, no ja się wcale pani nie dziwię. Mąż w kawiarni z jakimiś obcymi kobietami, ale proszę mi uwierzyć, naprawdę, my chciałyśmy tylko podziękować.
Przepraszam, widzę, że mówi pani prawdę. Pójdę już. Bardzo mi wstyd.
Niepotrzebnie, nic się takiego nie stało.
Jeszcze raz przepraszam za tę całą scenę panią i pani córkę. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. O mój Boże.
Wiesz co, mamo, jak ty mogłaś ją tak perfidnie okłamać?
A co? Miałam powiedzieć, że jesteś kochanką Jacka?
Nie, no że ty nią jesteś.
Na pewno, już.
Jola nie ma pojęcia, że zazdrosny Irek nakłamał mężczyźnie, który jej się spodobał. Dziewczyna ma nadzieję na dalszy ciąg znajomości.
Do widzenia pani.
Do widzenia, przepraszam.
Weź ten, przeniesiemy.
Przepraszam, poczekaj chwilkę. Poczekaj, słuchaj, bo tak sobie pomyślałam, jeżeli masz teraz trochę czasu, to może wyjdziemy gdzieś razem, co? Znaczy, nie wiem, na jakiś spacer czy coś.
Nie, raczej nie znajdę dzisiaj czasu.
To dzwonimy się, tak?
Widzę, że ci zależy.
No tak, myślałam, że tobie też.
Jola, czy ty ostatnio się z kimś czasem nie rozstałaś?
Tak, ale on był bardzo niedojrzały. Wprawdzie pomagał mi w wielu kwestiach, ale wiesz, to już jest skończony temat.
<laughs> Pomagał ci w wielu kwestiach. Nie no, to wiele wyjaśnia, nie? Wiesz co, nie zrozum mnie źle, ale nic z tego nie będzie. Cześć.
Słucham?
Cześć, Jola.
Cześć, cześć. Przepraszam.
Proszę, to jest dla ciebie. No i co? Umówiliście się? Widziałam, jak gadacie.
Dał mi kosza. Ja nie wiem, przecież to on pierwszy zaczął do mnie zarywać, a nie wiem, teraz czuję się jak jakaś kompletna idiotka.
Ej, ale czekaj, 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 czekaj. Facet cię podrywa, potem ci daje numer telefonu i teraz co?
No, Boże, ale dobrze, że to widziałaś, bo ja bym pomyślała, że to są jakieś urojenia.
Serio dał ci kosza?
No tak, Boże, ja kompletnie nie kumam facetów.
O cholera. To jest wina Irka.
Irka? A co ma Irek do tego?
Widziałam, jak gada z tym kolesiem, to pewnie mu coś powiedział o tobie.
Irek z nim rozmawiał? Ja go zabiję.
Zaczekaj.
Przepraszam. Irek, co ty powiedziałeś temu facetowi?
Nie, nic nie powiedziałem, a co, tak cię opuścił jak jakaś męska populacja, reszta cała tak zniknęła.
Irek, zamknij się i mów, o czym z nim gadałeś.
Tu mam się zamknąć, czy mówi się, zdecyduj. Nieogarnięte te laski teraz jakieś takie.
Przecież widziałam, jak gadasz z tym kolesiem.
Ale co ty zmyślasz na poczekaniu? No co ty?
Nie kłam, przecież przez to dał jej kosza.
No Irek, co ty narobiłeś? Niedobry ty.
Oskar, rozmawiałem sobie z panem o kobietach, że są takie interesowne, szukają jelenia, wiesz, a jakie on wnioski wysnuł, to już jego sprawa, no nie wnikam.
Irek, wiesz co, jesteś wredna, kompletna, ostatnia zgniła świnia, nienawidzę cię!
I ty będziesz mnie pouczać, jak się zachowywać po rozstaniu. No goń za nią, goń, leć.
O, nie.
Irek, czy ty po nocach nie śpisz, tylko planujesz, jak mi uprzykrzyć życie?
Jolka, ale gościowi przecież nie zależało w ogóle, on się ulotnił po chwili, no nic by z tego nie było, widziałeś, że...
Ale...
Więc wdzięczna powinnaś być.
Co ty w ogóle bredzisz, człowieku? Co się to obchodzi, czy by coś z tego było, czy by nic z tego nie było?
No obchodzi widocznie.
Jezus Maria, Irek, ja... My... Szlak mnie zaraz trafi po prostu.
Kocica, dobra, przyznaję się, zachowałem się jak dupek, ale po prostu mnie szlak jasny trafił, jak widziałem, jak gościu się ślini na ciebie. No to szlak mnie trafiał.
Irek, my nie jesteśmy razem, rozumiesz?
Ale kocica, ja sobie tak myślałem, no... Ja nie mogę patrzeć, jak inni faceci się po prostu dostawiają do ciebie. No to co? To mi cholernie zależy na tobie. Cały czas wróć, kocico, wróć do mnie. Mój serialik, łóżeczko, ciepłe przytulenie. Wróć do mnie, proszę.
Nie, Irek, przestań. A czy coś się zmieniło z tych naszych wszystkich konkretów, o których rozmawialiśmy? Czy ty jesteś gotowy na to, żeby wziąć ślub, mieć dzieci, założyć rodzinę? Jesteś? Nie. Oczywiście, że nie jesteś. Irek, ja naprawdę dużo, bardzo dużo myślałam po naszym rozstaniu o tym wszystkim i doszłam do wniosku, że ja nie chcę marnować czasu na bycie z kimś, kto nie chce zaangażować się w 100%, rozumiesz? A ty nie chcesz tego, nie chcesz.
Kocica, nie to, że ja nie chcę.
No Boże, nie chcesz, nie potrafisz, nie umiesz, boisz się odrzucenia, że nie wyjdzie, nie wiem, cokolwiek.
Zrozum.
Chodzi o to, że oboje jesteśmy na zupełnie innych etapach, rozumiesz?
W dupie mam etapy, dobrze nam jest ze sobą. Wróć do mnie, proszę, wróć, no. Kocico, no. Ja patrzę na te dłonie, no.
Irek, przestań. To, że nam było dobrze, to jest za mało. Rozumiesz, za mało. A co do tej sytuacji, to okej. Rozumiem, że mogłeś się wkurzyć. Pewnie ja na twoim miejscu też bym się zdenerwowała, gdyby na moich oczach jakaś laska cię wyrywała.
Właśnie, właśnie o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
I dlatego przepraszam cię za to.
Dziękuję. Dziękuję.
I obiecuję, że już więcej nie będę robić takich rzeczy na twoich oczach. I proszę cię, tylko proszę cię, rozstajmy się z godnością i nie rańmy się więcej, okej?
No, jak? Dobra, no. Dobrze, przepraszam cię. Przepraszam cię. Dobra, coś wam powiem. No nie jestem taki zajebisty, jak żeście wszyscy myśleli. Dzisiaj zrobiłem świństwo komuś, na kim mi bardzo zależy. No Jola, ty jesteś już dorosła laska, no ja mam jeszcze siano pod kopułą. Ale obiecuję, nie będę ci wchodził w drogę. Z każdym krokiem będę udowadniał, że jestem dorosły. Obiecuję ci to.
Co się bijecie? Co się bijecie? Biją się, biją się! Biją się, ten i ten!
Wrócę jeszcze! Ej, gdzie jest Arek? Arek! Wypierniczamy!
Udało się! Zostaw go! Uciekaj!
Co się dzieje? Co za akcja? Ja myślałem, że to będzie najnudniejszy wieczór kawalerski w historii wieczorów kawalerskich ever. Na razie powiem tylko tyle, że ten oto człowiek jest bohaterem.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi.
Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.